Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na nowy filmik. Tym razem będzie to haul zakupowy ulubieńcowy. Pokażę Wam coś z kategorii moda, a także kosmetycznej. Więc zapraszam Was do oglądania. Jeżeli filmik się spodoba, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Jak widzicie, dzisiaj jest trochę inna sceneria, nagrywam w kuchni. Mam nadzieję, że to nowe tło Wam się spodoba. Ostatnio, moi drodzy, kupiłam sobie przepiękną torebkę, taką całuśną, z ustami. Jest naprawdę bardzo stylowa. Na pasek, albo można ją po prostu tak trzymać. Można również pasek odpiąć, więc jak kto woli. Gdy ją tylko zobaczyłam, po prostu stwierdziłam, że muszę ją mieć. Na takie codzienne wyjścia, na pewno podkreśli każdą stylizację. No, jest super. Ta torebka jest naprawdę bardzo efektowna, mieni się. Uwielbiam takie rzeczy. Po prostu hit. Tutaj z kolei mamy portfel, taki glitterowy, z gwiazdeczkami, oczywiście błyszczy. Teraz, moi drodzy, przechodzimy do kategorii kosmetycznej, a właśnie tą chyba najbardziej uwielbiacie. A zresztą tak samo jak ja, bo ja kosmetyki po prostu ubóstwiam i jest to mój hopel. Chciałabym Wam bardzo serdecznie polecić płyn do kąpieli z Avonu. Naprawdę fajne, świąteczne opakowanie. Również zapach jest nieziemski, czekolada i jagody. Zapach jest mega słodki i myślę, że kąpiel z takim płynem będzie super rozrywką i niezwykłym relaksem. Żel pod prysznic, czyli ulubiony produkt moich widzów, którzy zawsze mi zarzucają, że mam za dużo żelów pod prysznic. No ale cóż ja na to poradzę, że tak bardzo je lubię i muszę mieć ich dużo. Ostatnio moim ulubionym jest ten z Bath and Body Works. Naprawdę świetny, taki świąteczny, słodki. Czerwone jabłuszko, kandyzowana pomarańcza, a także płatki róż. Hit! A teraz kosmetyki do ust. Chciałabym Wam polecić taki przeuroczy balsam do ust Lip Smacker o zapachu czerwonego jabłka. Taki lisek. Naprawdę opakowanie świetne. Oto mój ulubieniec The Best, błyszczyk z Anastasia Beverly Hills. Mam teraz go na sobie. Naprawdę jest świetny, trzyma się dobre kilka godzin i przede wszystkim nawilża usta, a naprawdę mało który błyszczyk to robi, więc szacun dla tego produktu. Naprawdę super. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie oczywiście łapkę w górę i napiszcie poniżej w komentarzu, jaki jest aktualnie Wasz ulubieniec modowy albo kosmetyczny. Chętnie poczytam. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia już wkrótce. Pa, pa!